Rafał Maćkowiak nie jest już komendantem hufca Z H P Leszno. Na to stanowisko wybrano Wojciecha Jędrzejczaka. Kandydatura została przyjęta jednogłośnie na zjeździe nadzwyczajnym, który odbył się we wtorek dwunastego maja.
Po wprowadzeniu sztandaru i odśpiewaniu hymnu harcerskiego zjazd nadzwyczajny hufca Z H P rozpoczęto minutą ciszy dla uczczenia pamięci o zmarłym księdzu prałacie Konradzie Kaczmarku. Chwilę potem nastąpiła krótka i miła uroczystość wręczenia odznaczeń najbardziej zasłużonym harcerzom. Harcmistrz Stefania Wajman otrzymała Złoty Krzyż Zasługi dla Z H P.
Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo.
Harcmistrz Tomasz Kujaczyński, komendant Chorągwi Wielkopolskiej Z H P, wręczył również cztery brązowe krzyże zasługi dla Z H P. Otrzymali je podharcmistrz Eugenia Wolska, podharcmistrz Sylwia Wawrzyniak, podharcmistrz Rafał Padula i podharcmistrz Grzegorz Tomczyk. Równie ważnym punktem zjazdu był wybór nowego komendanta. Do wczoraj na czele komendy hufca Z H P Leszno stał harcmistrz Rafał Maćkowiak. Swoje obowiązki pełnił przez prawie dwie kadencje. Złożył rezygnację. W związku z tym odbyły się wybory. Nowym komendantem został harcmistrz Wojciech Jędrzejczak.